B.
Jedziemy.
Wal, wal, wal.
<clears throat>
Please, zamro. Kur...
Najpierw tarcza, czy wyzwać?
Wyzwij. Mm, to mnie takie słabe hit.
Mm, dam ci tarczę.
No zamro. Jest.
Pierdzielnę błyskiem. Teraz wyzwę.
Nie działa. Klątwa nie.
Jeszcze wchodzi.
O, zamro.
Szybko się uleczyło.
Czekaj. Mm. Nie.
Dam ci jeszcze jedną tarczę.
O, jeszcze, jeszcze klątwa, jeszcze klątwa się nie zmarnowała.
Czy nie? Dobra.
Znaczy zużyła.
Mm.
Ładnie, Szymon. Może damy radę, farta. Tak, żeby zamra wchodziły cały czas.
Tak.
Będzie pro. Kurde.
O, piąta. Zamrażaj. No, dobra.
Zam.
Dobra. Ja sobie dam tarczę. Jak zdążę.
Zam.
Nie podleczę. Na miksach zaoszczędzę.
Krytyków jej nie dajemy, nie?
Nie.
Kurde.
Teraz ciebie będzie bić.
Nie zamrażaj.
Zamrażam. Staram się.
Ale mam jeszcze leka, więc. Szymon.
Tak. Nie to!
Ale dobra, mam leka też.
Dobrze.
Ty, uwalimy chyba.
Może.
Jest za mną.
Jeszcze cztery hity. Około.
Teraz lega tak pada. Szymon.
Nie mam many. Bić.
Tak.
Dobijaj. Jest. Brawo.
Pro!
Wstawiasz na YouTube?
Tak. Pewnie.